2010 roku. Doczekaliśmy się wreszcie spotkania Poznańskiego Klubu Bokserskiego z Motorem Babelsberg. Przypomnę tylko, że 9 stycznia, więc ponad miesiąc temu, drużyna nie dojechała z Poczdamu, bo były wielkie śnieżyce. Dzisiaj pogoda wcale nie jest lepsza, ale drużyna Motoru dotarła dzisiaj zdecydowanie wcześniej. Szkoda, że nas nie ma tak dużo jak wtedy, ale myślę, że jeszcze w trakcie naszych pojedynków kibiców przybędzie. Bardzo trudno jeździ się ulicami Poznania w tym momencie. Krótkie odcinki trzeba pokonywać 40, a nawet godzina czasu. Szanowni Państwo, a więc tak jak mówiłem, przed nami spotkanie Poznańskiego Klubu Bokserskiego z Motorem Babelsberg. To już czwarty mecz drużyny poznańskiej w tegorocznych obecnych rozgrywkach międzynarodowych Bundesligi. Na razie drużyna PKB przegrała w Poczdamie z Motorem 10-13. Przegrała też w Berlinie z zespołem Herthy 11-13, a 30 stycznia w hali przy ulicy Dojazd w Poznaniu pokonała Hertę Berlin 12-11. A więc czwarty grupowy mecz drużyny PKB Poznań. 8 walk przed nami, ale zanim te walki się rozpoczną, to najpierw przedstawimy obie drużyny w ringu poznańskiej areny, ale jeszcze wcześniej, zanim już obejrzymy walki seniorskie, witamy już obie drużyny, które wchodzą do ringu. Po powitaniu obu drużyn zobaczymy jedną walkę młodzików. Drużyna poznańska dzisiaj będzie w narożniku niebieskim, drużyna Motoru Babelsberg w narożniku czerwonym. Proszę Państwa, a więc dzisiaj rozpoczniemy od walki w kategorii kogucie 54 kg. I tutaj spotkają się Marcel Schneider, Motor Babelsberg i Paweł Czajka, Poznański Klub Bokserski. W kategorii piórkowej 57 kg zobaczymy Ategashi, Motor Babelsberg i Marek Jędrzejewski, Poznański Klub Bokserski. W kategorii lekkiej 60 kg Eugen Burkhardt, Motor Babelsberg, Michał Chudecki, PKB Poznań.
W kategorii lekko półśredniej 64 kg Zdenek Hladek, Motor Babelsberg, Tomasz Mazur, PKB Poznań. W kategorii półśredniej 69 kg Rinat Karimow, Motor Babelsberg, Krzysztof Chudecki, PKB Poznań. Kategoria średnia 75 kg. Abdullah Sabula, Motor Babelsberg, Maciej Adamiak, PKB Poznań. Kategoria półciężka. Emir Achmatowicz, Motor Babelsberg, Włodzimierz Let, Poznański Klub Bokserski. I w kategorii ciężkiej Witalius Subacius, Motor Babelsberg, Marcin Rekowski, Poznański Klub Bokserski. Witamy serdecznie szkoleniowców obu drużyn. Bardzo proszę o powitanie z obu stron. Dziękujemy serdecznie za powitanie obu stron, dziękujemy za przedstawienie zawodników obu drużyn. Zapraszamy do rozgrzewki.